W tym filmie pokażę jeden z najskuteczniejszych sposobów, których możesz użyć, aby zwabić różne dzikie zwierzęta bezpośrednio do wybranego miejsca nęcenia. Aby ta konkretna metoda zadziałała prawidłowo, będziesz potrzebować wysokiej jakości płynnego atraktora oraz dużej ilości suchej kukurydzy. Co dokładnie musimy zrobić najpierw, aby zacząć? Przekonasz się, że ta konkretna metoda jest bardzo skuteczna dla Twoich potrzeb. Wsypujemy świeżą, żółtą kukurydzę do dużego pojemnika. To jest zwykłe wiadro, tylko bardzo mała i skromna ilość. To więcej niż wystarczająco na Twoje potrzeby. Wlewamy płynny atraktor, aby kukurydza została nim pokryta i stała się lepka. Teraz, jeśli masz taką możliwość, powinniśmy wziąć elektryczny mikser ręczny i dokładnie wymieszać składniki razem. Jeśli jednak nie masz miksera, po prostu użyj dowolnego, solidnego kuchennego narzędzia lub twardego przedmiotu, aby wymieszać to ręcznie. Wtedy kukurydza jest już lepka. Następnie, a potem ostrożnie posyp to wszystko na złotą kukurydzę. Woreczek ma zamknięcie na zamek błyskawiczny. Możesz go użyć ponownie następnym razem. A teraz ponownie dokładnie wszystko razem mieszamy. A gdy to już skończysz, będziesz mógł wyraźnie zobaczyć, jak idealnie i równomiernie kukurydza jest pokryta. I polecam również, zanim wsypiesz kukurydzę, najlepiej jeśli trochę polejesz także sam pień. Jak widać, tutaj było już używane wcześniej. Z płynnymi atraktantami. W ten sposób efekt będzie większy, bo jak widać wszystko jest obgryzione. Wszędzie w środku. Wczoraj musiało być smaczne. A tutaj możemy dodać jeszcze więcej. Zwierzęta, które tu przychodzą, to wylizują. Żeby efekt był jeszcze większy, możemy posypać jeszcze trochę, prawda? To naprawdę dobrze się klei, bo płynny atraktant jest lepki. A teraz po prostu wsypujemy przygotowaną kukurydzę z atraktantami do pnia. Wszystko jest przygotowane na najwyższym poziomie dla nęciska. Korzystajcie z tego, gwarantuję 100% skuteczności.